Znajduję się właśnie nad polskim morzem, jesiennym morzem. W ogóle bardzo fajna aura, jak na polską jesień, taka chyba nawet klasyczna złota polska jesień, no ale właśnie tak na przekór polskiemu morza myślę, że to jest idealny moment, żeby zrobić takie delikatne podsumowanie sezonu, jeśli chodzi o nieruchomości zagraniczne, choć ten sezon się nie skończył, i podzielenie się drobnymi opiniami i może delikatnymi prognozami. Także zapraszam na ten odcinek. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był kolejnym rokiem, w którym my jako Polacy naprawdę dość chętnie nabywaliśmy nieruchomości za granicą. Natomiast od razu na początku powiem, że chyba zmieniły się kierunki te najbardziej popularne i te, które cieszyły się do tej pory, przynajmniej w ostatnich trzech latach, największym zainteresowaniem. No bo tym krajem niewątpliwie była do tej pory chyba Hiszpania i ona była zdecydowanie takim liderem i chyba długo, długo nic nie było. Później tam Chorwacja z Bułgarią, troszkę Cypry, jeśli chodzi o te tutaj najbliższe kierunki. I one zdecydowanie nie tylko, że są najbliższe, ale były w zasadzie chyba najbardziej aktywne. No ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku no ta Hiszpania chyba zdecydowanie zaczęła tracić fotel lidera. Jest to troszkę uzasadnione. I od razu może zacznę od tej Hiszpanii. Jest to trochę uzasadnione, ponieważ no, te wynajmy już nie działają tak, jak to było zapowiadane. To po pierwsze, nie działają. Po drugie, są powoli cofane coraz odważniej licencje do wynajmu mieszkań i są niektóre naprawdę regiony, gdzie, gdzie, gdzie hurtowo jest ciężko otrzymać jakąś nową licencję, a w niektórych przypadkach, gdzie to było praktycznie obiecane od dewelopera, no okazało się, że tych licencji nie ma. No i z automatu, jeśli naby-, nabywamy tam nieruchomości w celach takich typowo inwestycyjnych, pod wynajem, ten nasz pobyt właścicielski ma być tam naprawdę u-, ułamkowy, jeśli chodzi o y, czas całego sezonu, no to rzeczywiście to troszkę gorzej w takim przypadku działa. No i teraz, jeśli chodzi o tę Hiszpanię, no to ta Hiszpania tak najbardziej się dzieliła na te dwa kierunki, najbardziej takie popularne wśród, wśród Polaków, czyli Costa Blanca tutaj z Alicante, z lotniskiem w Alicante, no i Costa del Sol, tutaj z lotniskiem w Maladze, ze słynną Marbellą i popularnymi miejscowościami, które ją otaczają. I teraz, o ile w tym Alicante można, w okolicy Alicante, w, w, na Costa Blanca można było nabyć dość tanio nieruchomość. I rzeczywiście, jeśli ktoś marzył o Hiszpanii, to tam już nawet momentami za sto tysięcy euro można było jakieś nieruchomości nabyć. I od razu podkreślam, jeśli w ogóle szukamy w Hiszpanii, jesteśmy zakochani w Hiszpanii, lubimy Hiszpanię, lubimy ten klimat, lubimy ten styl i chcemy tam nabyć nieruchomość dla siebie, to, to nas ta licencja aż tak nie obchodzi. Nas ona nie obchodzi, może nas będzie bardziej obchodziła, gdy będziemy chcieli na przykład za dwa lata to sprzedać.
No to wtedy rzeczywiście być może nabywcy już będą patrzyli tylko i wyłącznie na tę licencję i, i może się okazać, że to będzie dla nich argument bardzo istotny, to czy, czy ta nieruchomość, którą ktoś nabywa, czy ona ma licencję, czy tej licencji nie ma. Natomiast jeśli nabywamy tylko dla siebie i wiemy, że to będzie tylko dla nas, to nie powinniśmy się tym kierować. To rzeczywiście tę Hiszpanię powinniśmy sobie wziąć. Natomiast jeśli jest to dla nas jakiś argument istotny, no to miejmy to na uwadze. Po prostu miejmy to na uwadze, że, że są trochę problemy, może te problemy są dość mocne momentami. Jeśli Hiszpanię nadal bierzemy pod uwagę inwestycyjnie jako kierunek, to, to ja bym proponował, żeby jednak, tylko oczywiście to się wiąże z dużo większym budżetem, żeby rozważyć Costa del Sol po prostu. Tylko że tam też pamiętajmy, tam na apartamenty już gdzieś za trzysta tysięcy euro nabędziemy. Tylko pamiętajmy, one, nawet jeśli coś byśmy z licencją tam nabyli, to niekoniecznie turysta musi chcieć w takich apartamentach mieszkać, no bo one będą daleko od morza najprawdopodobniej. I no i niekoniecznie to musi przynieść ten efekt, na którym nam najbardziej będzie zależało, czyli efekt po prostu inwestycyjny. Przy Costa del Sol uważam, że no niestety trzeba mieć coś w okolicy miliona euro teraz, żeby było takie fajne i spokojne i, i naprawdę wyróżniało się i turystom nie tylko z Polski, ale ogólnie z Europy, żeby gwarantowało po prostu jakieś fajne, komfortowe warunki i przeżycia, jeśli, no jeśli ci turyści mieliby się zdecydować na to, żeby od nas taką nieruchomość wynająć, więc miejmy to na uwadze. Pamiętajmy, tam jest nadal to okupas. Ono nie jest, znaczy myślę, że ono jest głośniejsze w internecie niż, niż jest naprawdę, natomiast no mimo wszystko w jakimś stopniu jest. Także też należy mieć tego świadomość, że, że tak jak często w Polsce nie chcemy nabywać nieruchomości na długi najem, bo się momentami boimy, że, że najemca może jakieś numery nam robić, może się okazać, że, no, że pomimo, że mamy nawet ten najem okazjonalny, to też tam potrafią być czasami cyrki. Także czasami uciekamy w ten najem krótkoterminowy, turystyczny, typowy, taki aktywny, a, a może się okazać, że trochę z deszczu pod rynnę pójdziemy, także, także warto to uważać. Natomiast ja cały czas podkreślam, że Hiszpania jest bardzo ładna, yy, zgadza tam się wszystko. Yy, ale też uważajmy, jeśli chcemy się tam na mocno przenieść, to też poczytajmy o tej rezydencji podatkowej, bo to niekoniecznie nam się będzie opłacało, żeby tam wejść w tę rezydencję podatkową, a może się okazać, że nawet nie jesteśmy do końca świadomi, nie, nie dążymy do tego tak za wszelką cenę, żeby wejść, a, a może się okazać, że wejdziemy. Także Hiszpanię, jeśli nadal ktoś jest zainteresowany tą Hiszpanią, niech ją oczywiście mocno sobie przeczyta, także te rzeczy takie nietypowo, nie, nie tylko związane z nieruchomością, ale, ale ogólnie z przepisami i zasadami występującymi po prostu w tamtym kraju. No jeśli chodzi o kraj, który tutaj podskoczył dość mocno, ale to jest kraj, który cały czas się cieszył popularnością ze względu na niską kwotę wejścia, no to jest Bułgaria. I ta Bułgaria rzeczywiście, no już się zbliżamy coraz mocniej do tej strefy eurofinansowej i, i tutaj bardzo duża ilość inwestorów no, liczy na to, że w związku ze zmianą waluty, tam jest aktualnie lewa bułgarska, jeśli te lewa się zamienią na euro, Najprawdopodobniej w stosunku jeden do dwóch, bo ten kurs jest naprawdę tak trzymany dość mocno. No to, że będą automatyczne wzrosty wynikające na, przewala- na przewalutowaniu. I teraz pamiętajmy, to nie jest do końca, nie musi być tak, że, że nagle mieszkania są w euro, to muszą być droższe i w ogóle to wszyscy nagle będą chcieli kupować. Tylko że gdy mamy zmianę waluty, to pamiętajmy, że jest bardzo duża grupa osób, które mają po prostu są, mają przyzwyczajenia ze starych czasów i nie trzymają pieniędzy w banku. Po prostu mają je pod poduchą. I teraz w czasach, gdy mamy tę ustawę A M L praktycznie w całej Unii Europejskiej, oczywiście w jednych krajach są one bardziej restrykcyjne, w drugich troszkę mniej, natomiast mimo wszystko są. Więc jeśli mamy tę ustawę, to nagle się może okazać, że trzeba będzie się tam jakoś spowiadać, jak te pieniądze do banku będziemy chcieli wprowadzić, zresztą wiemy, jak to czasami bywa w Polsce i może się okazać, że po prostu częściej i łatwiej będzie za te wszystkie pieniądze spod poduszki nabyć nieruchomość. No po prostu ją nabyć i, i to nie jest głupie. I to nie jest głupie. I może się okazać, że sami Bułgarzy po prostu pod koniec roku w grudniu się obudzą i będą chcieli hurtowo nabywać te nieruchomości, bo się okaże, że to jest dobry patent. I no jeśli tak się okaże, no to po prostu tych nieruchomości będzie brakowało, bo szczególnie w tych słonecznych kurortach, w tych miejscowościach tych fajnych nieruchomości nie ma aż tak dużo. Ich trochę jest, ale na sprzedaż nie, nie ma ich nie wiadomo ilu, no ponieważ no nie wszyscy mają taką potrzebę, żeby, żeby to sprzedawać, szczególnie w tym momencie, gdy wiemy, że ma to wejść euro słynne. Także miejmy tego świadomość, że, że to może w taki sposób wyglądać i dlatego może, może to się wiązać po prostu dość dużym zainteresowaniem i z czegoś to zainteresowanie najczęściej wynika. I teraz kolejnym krajem, który, który widzę, że znowu wzrasta, mimo że on tak po kowidzie był dość, dość popularny na początku, to jest Cypr, ale Cypr Północny, ten tak zwany turecki, można potocznie go nazwać. Rzeczywiście tam ceny są no, cały czas fajne, są niskie te ceny w stosunku do tego, co otrzymujemy, czyli w stosunku do jakości budowy deweloperskiej, w stosunku do pogody i w stosunku do tego, co się buduje, bo tam naprawdę za sto tysięcy funtów już są całkiem fajne nieruchomości. No i coraz więcej inwestorów o tym Cyprze Północnym myśli także z tego względu, żeby troszkę uciec z tego systemu, tej biurokracji unijnej, która nie wszystkim odpowiada, no bo rzeczywiście ona momentami też uważam, że przesadza. Pewne rzeczy są potrzebne, ale to nie może tak być, że każdy obywatel Unii Europejskiej z automatu musi się, musi udowadniać swoją niewinność, że pieniądze ma z legalnego źródła, bo jeśli nie jest w stanie czegoś udowodnić, bo kiedyś nie był świadom, że będzie musiał to udowadniać, to nagle jest naprawdę na wysokim jakimś tam podejrzeniu, że, no, że jakieś źródło tych pieniędzy jest nietaktowne, więc ten A M L póki co tam jeszcze nie jest aż taki silny, więc jak najbardziej to odpowiada i tu wielu Europejczyków, tak? Tam Niemcy kupują, Brytyjczycy kupują, Skandynawia kupuje, także takie kraje mniej więcej to kupują. Oczywiście po drugiej stronie Cypru jest ten Cypr grecki, który jest, no tamten A M L jest dość silny, to trzeba przyznać, że dość mocno ten A M L tam potrafi działać i czasami, gdy się chce sprzedać nieruchomość, naprawdę procedury <laughs> potrafią i z pół roku trwać, No tyle tej biurokracji, dokumentacji trzeba zrobić, więc to jest jakaś tam część, która, element, może nie część, ale no część też tej transakcji, która zniechęca momentami inwestorów, bo ja zawsze uważam, że jeśli kupujemy coś inwestycyjnie, to zawsze powinniśmy pomyśleć, co by było, gdyby coś się zmieniło tam u nas za dwa trzy lata, czy my to łatwo będziemy mogli sprzedać, spieniężyć, gdyby coś nam się tam w życiu takiego miało zmienić. Także, także warto to mieć na uwadze. No, grecki Cypr jest momentami trzy razy chyba droższy od, od tego tureckiego, jeśli chodzi o zakup nieruchomości w podobnym standardzie. Natomiast też jest śliczny, oczywiście, bo to, to jest naprawdę niewielka wyspa, więc to tak nie może być, że granica, którą politycy kiedyś utworzyli, że ona zmienia nagle, że tu jest ładniej, tu jest brzydziej. No tyle, że po północnej części to słońce inaczej troszkę przechodzi i, i chyba jest mniej wysuszona i więcej tej zieleni można dostrzec i, i, i chyba to jest ta jedyna część, która mniej więcej na moje oko odróżnia te, wys-, te, te części wyspy, które tam są. No kolejnym krajem, które widzę, że cały czas jest na tendencji wzrostowej, to nie jest jakiś top popularny, jeśli chodzi o Polskę, natomiast mimo wszystko występuje popularny i cały czas chyba wzrasta ta dynamika, to jest Czarnogóra. Bardzo ładny kraj, naprawdę bardzo ładny, te góry tam wychodzą dużo fajniej niż w Chorwacji z tego morza, natomiast no morze jest troszkę inaczej wybarwione niż w Chorwacji, chyba mniej bajkowo, mniej cukierkowo. Natomiast no, powoli deweloperzy tam zaczynają fajnie budować i, i można te nieruchomości nabyć, ale to już nie są te ceny, które były trzy cztery lata temu. Ta Czarnogóra chyba naprawdę zwraca cały czas na uwagę, jakie ceny są w Chorwacji. No troszkę może jest tam taniej, natomiast no, jest tutaj w jakimś stopniu porównanie do tej Chorwacji i, i już się trzeba liczyć, że pomimo, że to kraj, który nie jest w Unii Europejskiej, ale na przykład pomimo, że nie jest w Unii Europejskiej, ale walutę ma euro, no to trzeba się z tym liczyć, że, że tam już ceny naprawdę będą dość wysokie, choć na etapie budowy możemy jeszcze fajne mieszkania naprawdę kupić gdzieś tam w okolicy dwustu tysięcy euro. Przy takim budżecie można fajne mieszkania od dewelopera wziąć, czyli będzie to nowe budownictwo w miarę, w miarę sensowne. Większość inwestycji, jeśli chodzi o Czarnogórę, no to się odbywa tutaj w okolicy Budwy, ale też musimy pamiętać, że w Czarnogórze no, do Podgoricy najczęściej, przynajmniej w tych czasach jeszcze latamy. No i stamtąd trzeba gdzieś tam około godziny jechać do tych wszystkich kurortów, tych najbardziej popularnych. Natomiast kraj naprawdę fajny, momentami myślę, że obłędny, bo i świetne góry ma i, i bardzo piękne morze. Także tam się wszystko, tam się prawie wszystko zgadza, także mam świadomość i jak najbardziej rozumiem, z czego wynika to zainteresowanie i ta popularność tym kierunkiem. No i oczywiście po sąsiedzku, jak zobaczymy, no to, no to słynna już Chorwacja. Z roku na rok coraz droższa. Już myślę, że tam momentami już sufit mamy z tymi cenami, ale... No ale jest nadal pięknie, naprawdę jest tam pięknie, tam chyba zawsze będzie pięknie. Pamiętajmy, że w, w Chorwacja ma bardzo mało plaż, takich typowo, o takich jak tu mogę pokazać, takich typowo piaszczystych. Właśnie tym piaskiem to się w ogóle powinniśmy napawać, bo nad Morzem Śródziemnym wcale nie ma tak wielu takich piaszczystych, ładnych plaż, już nie mówię, że takich pustych, no ale to jest październik. Także w Chorwacji bardzo często będziemy mieli kamienie, no ale tam też potrafią być naprawdę te Całe uliczki, te całe stare części miast po Wenecjanach jeszcze, które, które występują, naprawdę dają, dają wieczorem no, klimatu niesamowitego, że latem mamy, w ciągu dnia mamy świetne morze, obłędnie wybarwione, a wieczorem sobie na, na obiad, na, na jakieś jedzenie przy winku możemy w te stare miasta wejść, to, to naprawdę to robi nieziemski klimat i ja mam świadomość, że to ma prawo się każdemu podobać, no ale tam też pamiętajmy, że tam już są ceny, no coraz wyższe te ceny są, także, także należy, należy mieć to na uwadze. Takie plaże, które właśnie tutaj widzimy, no to Morze Czarne ma, czyli no w Bułgarii mamy tego typu plaże mniej więcej, troszkę może inna struktura tego piasku jest, natomiast na pierwszy rzut oka naprawdę taka głębokość plaż, nawet większa potrafi być w Słonecznym Brzegu na przykład, także no to jest ten atut, tak trochę znowu wracam do Bułgarii, przeskakuję, że tak to powoli, nie powoli, tylko ogólnie, że w taki sposób to wygląda i to naprawdę się ludziom podoba. Jesteśmy w tej Chorwacji, no to jeszcze możemy kawałek przez te Bałkany przeskoczyć i, no i pójdźmy do Grecji, bo tak, Grecja to jest stan umysłu, to może tak od razu zacznę i podobnie jak w Chorwacji, tam załatwić dokumenty, tam zrobić procedury, to jest naprawdę męczarnia. Ale to teoretycznie nie wszystkich inwestorów interesuje, to jest bardziej męczarnia tutaj dla nas, agentów, jeśli mamy coś w tym pomóc. Natomiast no oczywiście mam, znam masę osób, które są tak zakochane w tej Grecji, że, no, że to ich nie interesuje, chcą tam mieszkać. I rzeczywiście, no, kraj jest fajny, tam naprawdę y, dla oczu, jeśli tak patrzymy, krajobrazy są świetne, morze jest świetne. Jeśli w tej ich kulturze i w tym sposobie bycia się odnajdujemy, no to tam się tym bardziej wszystko zgadza i, i jak najbardziej powinniśmy sobie z tego korzystać, bo kraj jest naprawdę niezły, ale nie wiem jak tam z inwestycjami. No mam jednego operatora, znam, który gwarantuje pięć procent rocznie, zabiera nam mieszkanie na pół roku. Pozostałe pół roku możemy oczywiście w tym gorszym sezonie możemy my korzystać, natomiast na tym mocnym sezonie to zabiera i gwarantuje, gwarantuje tam chyba właśnie pięć procent. Możemy też oczywiście próbować samemu wynajmować. Zazwyczaj jeśli robimy to dobrze i skutecznie i mamy na to czas, w każdym kraju raczej wyjdziemy na tym lepiej, niż jeśli byśmy to dali jakiemuś operatorowi. Natomiast mam świadomość, że nie każdy, nie każdy ma na to czas i nie każdy może sobie na to pozwolić. No i oczywiście Włochy. No najtańsze, we Włoszech najtaniej jest na południu, tylko tam już jest coraz mniej tych Włochów. Tam trochę się bałagan robi, tam, tam jest jakie, no po prostu, jest, już nie jest tak sexy, jak było jeszcze dwadzieścia lat temu w tych Włoszech, no ale wtedy były inne ceny. Teraz można naprawdę tam tanio kupić, bo są miejsca już naprawdę, gdzie Włosi nawet nie chcą mieszkać i to są te słynne mieszkania, czy tam domy za euro, gdzie jest startowa kwota, natomiast nie polecam w takiej formie kupić, bo mamy bardzo dużo rygorów kupując w takiej formie nieruchomość i czasami lepiej naprawdę na wolnym rynku nabyć coś tam za czterdzieści tysięcy w podobnym standardzie i wyjdzie nam to, wyjdzie nam to długoterminowo naprawdę korzystniej niż, niż to przysłowiowe jedno euro. Natomiast no Włochy no są ekstra, no jak to Włochy. Są ludzie, którzy kochają Włochów, kochają kuchnię włoską i bardzo to lubią, tylko tam pamiętajmy, że tam już jest troszkę ciężej momentami wejść, żeby to się fajnie wynajmowało. Najlepiej, jeśli sami możemy się tym zająć. I ogólnie, jeśli chcemy nabywać nieruchomości i je wynajmować i wyciągnąć jak najwięcej z tego wynajmu, to najlepiej, jeśli kupimy sobie ze trzy mieszkania, w jednym mieszkamy, dwoma się zajmujemy. Tylko mam świadomość, nie każdego na to stać, nie każdy może sobie zawodowo na coś takiego pozwolić. Natomiast jest to, jest to jakiś element, który, no, no, który uważam, że ma rację bytu jak najbardziej, jeśli chcemy wyciągnąć jak najwięcej z tego wynajmu, po prostu, żeby był jak największy przychód. Podobnie jest w Polsce. Natomiast jeśli nie chcemy się tym zajmować, a patrzymy na to, żeby tak i tak no, stosunkowo fajnie zarobić, no to uważam, że trzeba się kierować krajami, które teoretycznie mają największą prognozę przynajmniej w jakimś stopniu robioną o wzrost wartości nieruchomości, bo te wzrosty naprawdę, jeśli coś wzrasta o piętnaście procent, no to naprawdę piętnaście procent z wynajmu to rzadko się uda gdzieś wyciągnąć, więc ten wzrost wartości powinien nam i, i bardzo często, jeśli jesteśmy w dobrym trendzie rynkowym, no dużo więcej tego zysku gwarantuje niż, niż taki klasyczny wynajem, więc dlatego chyba ta Bułgaria się cieszy takim dużym zainteresowaniem, bo tam w Bułgarii już możemy kwotą sto tysięcy euro wejść, już będzie całkiem fajna nieruchomość, momentami nawet z widokiem na morze, także, także to potrafią być takie atuty, których no, w innych krajach na ten moment chyba nie mamy. Jeśli ktoś chce w ogóle zmienić życie, od nowa sobie zrobić i, i zacząć od nowa swoje życie, no to tutaj coraz bardziej popularna staje się Turcja, tak? Bo w Turcji, jeśli kupimy nieruchomości, oczywiście one muszą być wybrane, nie tak z czapy kupione, ale kupimy za czterysta tysięcy dolców, no to tutaj możemy już się starać o paszport turecki, o ich obywatelstwo, więc jeśli ktoś musi z jakiegoś powodu za- zacząć życie od nowa, to jak najbardziej może spojrzeć na, na tą Turcję. Jest to jedno z tańszych obywatelstw tutaj tak w cywilizacji. Oczywiście są różne kraje, gdzie, gdzie można w, w podobnych formach się o takie rzeczy starać, natomiast stosunkowo blisko jest, bo tam w trzy godziny chyba dolecimy. Także stosunkowo blisko jest, że możemy, możemy dolecieć, jest też ciepło, no bo jesteśmy naprawdę, no to, to już no, stosunkowo prawie azjatycki klimat się zaczyna, bo zresztą granica jest tam w Stambule kontynentów. No i w tej Turcji naprawdę już są poprawne mieszkania za stówę. Za sto tysięcy dolarów już możemy naprawdę niezłe mieszkania teraz kupić. Akurat jest taki trend teraz tam rynkowy, także jeśli kogoś interesuje ta kultura, to jak najbardziej polecam, żeby na tą Turcję troszkę popatrzeć. Tylko wiem, jak to jest z Turcją. Jedni ją bardzo lubią, drudzy nie lubią. W Turcji myślę, że będzie troszkę trudniej z wynajmem nieruchomości z tego względu, że, że tam jest bardzo dużo tych hoteli, tych all inclusive, do których cała Europa lata, podobnie jak troszkę w Egipcie. I, i mam świad- ja też chyba bym wolał pojechać na gotowca, gdzie będą mi podawać, gdzie będę miał wszystko no limit, niż mam, niż mam się bawić w jakieś bookingi. No chyba, żebym coś pod studentów może znalazł, gdzie studenci mogą to wynająć, yy, którzy po prostu studiują. Natomiast Ze względu na te paszportowe rzeczy, no to tutaj też może się okazać, że będzie kiedyś wzrost wartości nieruchomości, bo gdyby się okazało, że będą jakieś grupy społeczne, no które z jakiegoś względu chcą mieć paszport, także nieunijny, nazwijmy to, no to przez to, że to może być w pewnym momencie kiedyś limitowane, no to może się cieszyć dość dużym zainteresowaniem. Także myślę, że, że warto na te kierunki zwracać uwagę. Natomiast my jak Polacy, jak obserwuję, naprawdę coraz częściej te nieruchomości nabywamy zagraniczne. Naprawdę już nas sporo Polaków kupiło. Cieszę się, że, że mamy na tyle zamożność, że możemy, że możemy tutaj tak yy, nabywać, bo to jest naprawdę bardzo dobrze o nas świadczy, yy, że ci, którzy no, byli na tyle przedsiębiorczy, że sobie na to pozwolili. Także ja zawsze dopinguję, zawsze, zawsze się cieszę, że, że my już jako Polacy możemy do, do czegoś takiego nabywać. Natomiast no, są kraje, które według mnie cały czas tendencja jakaś tam wzrostowa będzie i stosunek aktualnie jakości do ceny jest niezły, no ale są miejsca, gdzie, gdzie już się boję, że powoli do sufitu możemy, możemy się zbliżać i tutaj bym uważał, był bardzo ostrożny właśnie na te tanie nieruchomości w Hiszpanii, na te za stówę. To bądźmy, bądźmy tutaj ostrożni, szczególnie jeśli mówimy nad morzem, ale, ale myślę, że w miastach też teraz warto być ostrożną osobą, jeśli nabywamy te nieruchomości typowo inwestycyjnie. Natomiast jeśli ktoś ma ochotę już porozmawiać dokładnie już o tych nieruchomościach szczegółowo, oczywiście zapraszam do kontaktu. Co będę w stanie, to wytłumaczę. Oczywiście trochę subiektywnie, swoim gustem, swoim tutaj doświadczeniem, ale zawsze można je połączyć czy z jakimś innym doświadczeniem i być może coś z tego wyjdzie. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam ponownie.